Zakrywanie wózka pieluszką, dlaczego to jest niebezpieczne? Ostatnie dni cieszą nas piękną pogodą, a dla rodziców to doskonała okazja na spacery z dziećmi na świeżym powietrzu. Niestety nie wszyscy rodzice zdają sobie sprawę, że pozornie niewinne zakrywanie wózka dziecka pieluszką lub innym materiałem może być bardzo niebezpieczne. Mimo że wielu opiekunów uważa to za sposób na ochronę malucha przed słońcem, lekarze alarmują, że jest to jeden z poważniejszych błędów, jakie można popełnić. Zakrywanie wózka pieluszką może prowadzić do przegrzania dziecka i w skrajnych przypadkach do śmierci. Dlaczego zakrywanie wózka pieluszką jest tak niebezpieczne? Zakrywanie wózka pieluszką to bardzo powszechna praktyka, szczególnie w ciepłe dni, gdy rodzice chcą chronić swoje dziecko przed bezpośrednim działaniem promieni słonecznych. Pieluszka wydaje się być lekkim i przewiewnym materiałem, który nie blokuje przepływu powietrza, a jednocześnie zapewnia cień. To jednak ogromny błąd. Zakrywanie wózka może prowadzić do gwałtownego wzrostu temperatury w jego wnętrzu, ponieważ pieluszka nie pozwala na odpowiednią cyrkulację powietrza. W rezultacie temperatura w wózku może wzrosnąć o kilka stopni, co prowadzi do przegrzania dziecka. Takie warunki są szczególnie niebezpieczne dla niemowląt, które nie są w stanie skutecznie regulować swojej temperatury ciała. Zakrywanie wózka pieluszką może więc prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, takich jak pieluszkowy udar cieplny i zwiększa ryzyko wystąpienia nagłej śmierci łóżeczkowej SIDS. Jakie są konsekwencje zakrywania wózka pieluszką? Pieluszkowy udar cieplny. Pieluszkowy udar cieplny to stan, który może wystąpić w wyniku przegrzania dziecka. Objawy tego stanu to pocenie się, zaczerwienienie skóry, przyspieszony puls, szybki i płytki oddech, wymioty oraz utrata przytomności. W skrajnych przypadkach, jeśli nie zostanie podjęte szybkie działanie, może to prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. Zwiększone ryzyko nagłej śmierci łóżeczkowej, choć przyczyna SIDS nie została do końca wyjaśniona, wiadomo, że przegrzanie jest jednym z czynników, który może zwiększać ryzyko. Zakrywanie wózka pieluszką może ograniczyć dostęp powietrza, a brak odpowiedniego chłodzenia ciała dziecka może przyczynić się do tej tragicznej sytuacji. Dowody naukowe, eksperymenty, które szokują. W 2017 roku dziennikarze szwedzkiego Svenska Dagbladet przeprowadzili eksperyment, który pokazał, jak szybko może wzrosnąć temperatura w wózku zakrytym materiałem. Kiedy temperatura na zewnątrz wynosiła 22 C, po kilku godzinach w wózku zakrytym pieluszką temperatura wzrosła do 34 C. To aż o 15 stopni więcej niż w wózku, który nie był zakryty. Badania te pokazują, jak ogromne niebezpieczeństwo niesie ze sobą zakrywanie wózka, nawet w przypadku lekkiej i przewiewnej tkaniny.
Co powinni robić rodzice, by chronić dziecko przed upałem? Zamiast zakrywać wózek, oto kilka ważnych zasad, które pomogą chronić dziecko przed przegrzaniem i szkodliwym działaniem słońca. Używaj parasolki przeciwsłonecznej. Zamiast zakrywać wózek materiałem, najlepiej zastosować parasolkę przeciwsłoneczną, która skutecznie chroni dziecko przed słońcem i nie zaburza cyrkulacji powietrza. Ubieraj dziecko odpowiednio do temperatury. Kiedy temperatura na zewnątrz wynosi powyżej 25 C, wystarczy ubrać dziecko w lekkie body z krótkim rękawem. Dodatkowe warstwy odzieży, takie jak skarpetki czy bluzy, mogą prowadzić do przegrzania. Pamiętaj o nawadnianiu. Niemowlęta, które są karmione piersią, należy przystawiać do piersi częściej w gorące dni. Dla dzieci, które już piją wodę, warto pamiętać o częstym podawaniu napojów, zwłaszcza wody. Zabezpiecz główkę dziecka. Stosowanie czapek z daszkiem, kapeluszy lub chustek ochroni dziecko przed przegrzaniem głowy. Pamiętaj, aby używać odzieży z naturalnych materiałów, które zapewnią odpowiednią cyrkulację powietrza. Podsumowanie. Zamiast zakrywać wózek pieluszką, lepiej zastosować inne metody ochrony przed upałem, takie jak parasolki przeciwsłoneczne czy odpowiednia odzież. Pamiętaj, że bezpieczeństwo dziecka jest najważniejsze, a w gorące dni warto szczególnie zwrócić uwagę na temperaturę, aby uniknąć niebezpieczeństwa przegrzania. Dbaj o to, by twoje dziecko było komfortowo ubrane i zawsze miało dostęp do świeżego powietrza.